Robienie tutaj nadkola i tego wewnętrznego środka to nie wszystko, bo żeby też iść od razu dalej, e, muszę częściowo zająć się środkiem. Tak wygląda środek. Tutaj te wewnętrzne progi będą całe wycięte mniej więcej tak do takiej wysokości. No i tak już tutaj przygotowywuję sobie, bo przyjdzie blacha z drugą blachą, która będzie łączona, żeby mieć już tu wyjście do dalszych prac i możliwość zakonserwowania tych spawów, co tutaj są. Ta blacha zewnętrzna od progów jest bardzo ładna, no nie zakonserwowana przez nikogo niczym, ale tutaj środek no jest pozżerane to wszystko, nie wiem, czy to będzie widać, więc ja, ja to wycinam, nie chce mi się tego czyścić, szkoda mi na to energii. I tak to się do niczego nie trzymało, nic nie wzmacniało, a blacha, która tu przyjdzie, jest dużo grubsza niż to, co tutaj jest, więc myślę, że to spokojnie tu będzie to wszystko trzymało. Natomiast no muszę tutaj już przynajmniej do tego miejsca tutaj jakoś to ogarnąć, wyciąć, wyczyścić, zakonserwować, bo jak dam już tutaj tą blachę wewnętrzną, no i będzie następna, no to nie będę miał zbytnio dostępu. Więc cieszy mnie to, że to jest w dobrym stanie, no a reszta będzie do wycinki. Muszę poszlifować tutaj te miejsca po spawach, wyczyścić airstop, epoksyd, blachogum. Dopiero można myśleć o spawaniu reszty.
Nadkole zaepoksydowane od środka i z tej strony. A teraz przyszedł czas na wspawanie wewnętrznego progu. Na razie jest to tak chwycone, jedna blacha, druga blacha. Tu już jest wypustka. Trochę mi to też wydłuża pracę, bo tu już jest zrobiona wypustka, druga blacha, do której będzie dalej mocowane wewnętrzne, tutaj wewnętrzny próg. A tu są spawy, do których jeszcze będę miał dostęp, zanim zamontuję błotnik, żeby je zakonserwować i zabezpieczyć. Dlatego zależało mi, żeby już to troszkę dalej z tym wyjść. Więc powolutku to spawam. W środku już jest epoksyd, później była masa uszczelniająca na spaw błotnika z tego od frontu, gdzie nikt niczym nie zabezpieczył. Przyszedł teraz blachogum. Muszę to ostrożnie spawać, żeby mi się tutaj nie popaliło. I dopiero później będzie przychodził błotnik.
Masę uszczelniającą mam już tutaj nałożoną na ten błotnik od tej strony. Teraz pozostaje mi jeszcze zająć się tutaj tym miejscem. Tu troszkę porozcinałem, rozwierciłem blachę, żeby wyjąć tą wargę, która została ze starego błotnika. No i planuję nowy błotnik, dotąd tutaj dojdzie w całości, a później będzie cięty i dopiero dojdzie tu do góry. No jeszcze się waham, czy, czy całkiem tego tutaj nie rozwiercić, nie wyszarpać, ale dość dużo z tym jest roboty, a to jest szczelne. Więc zobaczę, na razie spróbuję teraz błotnik zakonserwować, tutaj to zakonserwować, błotnik od środka i może już jakieś cięcie zrobię wymiarowe. W takim telegraficznym skrócie otwór na błotnik został już przeze mnie tutaj przygotowany. Błotnik został docięty, przymierzony wstępnie, pasuje. Pozaginałem sobie te ranty, które nachodzą, żeby był lepszy później dostęp yy, lakieru na spawy. Epoksyduję. Oczywiście odtłuściłem. Odtłuściłem. Yy, epoksyduję. Zabezpieczam następnie tutaj te miejsca już na czarno blachogumem. Patrzcie, no wszystko się tak tu gdzieś kurzy do odtłuszczenia. <clears throat> Tu też. I jeszcze muszę zrobić tutaj oczyszczenie z lakieru, żeby było do czego spawać. Przymierzony błotnik tak wygląda. Dół jeszcze będzie dochodził tutaj, ale góra, najpierw przygotowałem ją tutaj do punktowego wspawania i będę później przesuwał te kliny, które tutaj mi przytrzymują tę blachę. Wrzesień okazuje się być bardzo dla mnie łaskawym pogodowo. Praktycznie cały tydzień mogłem coś tutaj robić przy samochodzie i, i pogoda dopisywała. Oby tak dłużej i oby tak dalej. Wczoraj do późnych godzin spawowywałem ten błotnik. Dzisiaj troszkę jeszcze go dokończyłem. Tamto miejsce, to miejsce. Tutaj wyszła trochę kaszana. No po ciemku to nie był dobry pomysł, żeby to robić. I widziałem, że nie za bardzo jest to dociśnięte. Wyszła taka przerwa, luka. Nie ma tam podejścia też za bardzo, żeby to wymodyfikować, bo od środka jest już wewnętrzna taka ścianka. No będę musiał to wyczyścić, wyszlifować, a szczeliny się po prostu zaleje epoksydem. No tak te spawy wyglądają. Nie jest to taka praca rewelacyjna. Wydaje mi się, że z tamtej strony wyszło mi lepiej. Miałem lepiej jak gdyby dopasowany błotnik wygięty do, do szczeliny. Tu robiłem trochę to też tak w pośpiechu, z nadzieją, że w ogóle to mi się uda, uda ogarnąć w dniu wczorajszym. No i pośpiech zaowocował takim, takim niedoskon-, takimi niedoskonałość-, niedoskonałościami. B, B, A, O, E, I, O, U, U. A, O, E, I, O, U, Y. Dobra. E, chyba tutaj na razie nic więcej nie mogę dodać. Szlifuję. Wyczyszczę to. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Po wyczyszczeniu trzeba będzie odtłuścić, dać epoksyd.
Epoksyd. Epoksyd w sprayu. No, robi też robotę. To tak prowizorycznie. Niech coś będzie zamiast gołej blachy. Głównie chodzi o miejsca spawane, gdzie będzie też yy, szpachla, aby je zabezpieczyć, żeby ona nie była na gołą blachę. A pewnie i tak to będę szlifował, przecierał jeszcze. Jeszcze coś tutaj będzie dawane. Akurat mi się już puszka skończyła, więc teraz czas na szpachlę. Błotnik na gotowo już jest przygotowany do położenia baranka. Czekam jeszcze, aż wyschnie masa uszczelniająca tutaj na tym połączeniu i na tym. Jeszcze tutaj jest dość to żywe. Mam odznaczone miejsce, w którym ma być ten zaczep do tego zderzaka takiego bocznego. No ale dzisiaj już nie będę wiercił, bo jest niedziela. Więc myślę, że tu obkleję to i po malowaniu jutro sobie wywiercę otwór i zabezpieczę to. Widać jeszcze takie lekkie odznaczenie. No ale też już nie będę tutaj tego głaskał w nieskończoność. Kilka razy już to tutaj tarłem. Bez przesady. Nie ma co szaleć. W ogóle tą linię taką oddzielającą, która tutaj jest, strasznie ktoś krzywo tutaj zrobił, no tak gdzie hop i hop. Więc też to starałem się jakoś tak wyrównać. Nie wiem, jak to wyjdzie. Jak wyjdzie, tak będzie.
A dzisiaj jeszcze wrzucę może tą konstrukcję na koło, żeby się pozbyć też już jej z piwnicy. Zobaczymy, jak to przypasuje, jak to się będzie trzymało. Niby taka prosta czynność, wrzucenie kosza, a tu się okazuje, że no jest to proste, jeżeli masz kanał. <laughs> Ale jak robisz to pod blokiem, to ząbek jest na tyle zawinięty, że nie ma przestrzeni, żeby go przełożyć przez oczko. Podlewarowałem sobie tamtą stronę, udało mi się włożyć jedną stronę. Na chwilę obecną rozstaw, nie wiem co jest nie tak. Rozstaw jest taki, że tego oczka nie mogę włożyć na szerokość. Opuszczam auto, podnoszę z tej strony, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wbrew pozorom nie było to łatwe zadanie umieścić najpierw kosz, a później koło tutaj. To znaczy umieszczenie koła zapasowego nie jest czymś tam skomplikowanym, nawet myślę, że to będzie cięższe, ale w sumie w T cztery też to nie było takie ciężkie. No wyzwaniem było umieszczenie tego zaczepu tam w tym uchu. Myślę, że na kanale po prostu byłoby łatwiej. Udało się. Mam przymocowane już te haki mocujące, skręcone na maksa. Chyba tak powinno być, bo teraz przynajmniej nie idzie już ten kosz do góry. Jeżeli macie wiedzę, to dajcie znać. No wydaje mi się, że powinno to być na maksa skręcone do góry, żeby nie było luzu, żeby na dziurach gdzieś na nierównościach to nie podskakiwało. Koło jest dociśnięte, wąsy trzymają. Także no, to miał być taki przerywnik, a trochę się namęczyłem, ale dzięki temu zrobiło mi się miejsce też już w aucie. Koło już tam mi nie zawadza. Dobrze, idę zjeść, a potem malowanko błotnika. Na gorąco to wyszło tak.
Całkiem, całkiem. Zobaczymy, jak się zdemontuje to. Tak wygląda prawy tylny błotnik, który robiłem na początku sierpnia. Gdzieś koło szóstego sierpnia. On był malowany i po kontakcie z wodą tak się zachowuje, taki ma kolor. A błotnik, który właśnie skończyłem malować, wygląda tak i ma taki kolor. A mamy obecnie dziesiątego września, czyli miesiąc. Miesiąc czasu minął i taka jest różnica kolorystyczna. Ja wiem, to musi wyschnąć, ale tu tak samo mamy kontrast do starego koloru. Tutaj czeka mnie jeszcze uszczelnianie od środka tego nadkola, konserwacja. Ta część zewnętrzna właściwie jest skończona. Wydaje mi się, że tamta strona wyszła mi lepiej. Tu troszkę są takie przebicia. To znaczy, no i tak, i tak może to mało skromnie zabrzmi, ale po prostu jestem zadowolony z tej pracy. Yy, Jakbym jeszcze dopieścił błotnik, no to wiadomo. Ale jak na moje możliwości i tak myślę, że jest nieźle. Yy, oczywiście nie każdemu się musi to podobać, ale cieszę się, że kolejny etap, kolejna gruba robota za mną. W ramach yy, podsumowania chyba już nie mam nic do dodania.